Moje pytanie do Państwa, kto z Was ma dzieci? Prawie jedna trzecia sali, a kto z Was ma firmę? Troszkę mniej. Cieszy mnie to, bo dzisiaj chcę Wam powiedzieć, czym łączy się firma z rodzicami. Otóż firmy i dzieci powstają na dwa sposoby. <laughs> Pierwszy z nich to sumienne planowanie, a drugi to wpadka. Wpadka w biznesie to nagłe zwolnienie z etatu, brak pomysłów i założenie firmy, takie bez namysłu. Teraz już zakładam firmę. Ja nie wiem, który jest lepiej, czy lepiej jest wpaść, czy lepiej jest planować, bo to trochę tak jak z dzieckiem, które uczy się pływać. Niektórzy rodzice spędzają godziny w basenie, uczą, jak tam trzeba ruszać rękoma i nogami, a niektórzy wrzucają do wody i płyń. Obie metody bywają skuteczne. I tak samo jest z zakładaniem firm. Niektórzy planują i dobrze kończą, niektórzy wpadają i kończą równie dobrze. Ja pamiętam, jak ja miałam siedemnaście lat i pierwszy raz poszłam do swojej płatnej pracy. Praca w wakacje, młoda dziewczyna do sklepu odzieżowego. Wydawać by się mogło, że nie mogło mi się trafić nic lepszego. Kiedy wróciłam do domu, moja mama spytała mnie: dziecko, jak tam? Jak tam pierwszy dzień w pracy? Mamo, ja nigdy nie będę pracować na etacie. Moja mama uśmiechnęła się i powiedziała: tak, tak, dziecko, dobrze wyjdziesz za mąż. Dziś, dzisiaj mam firmę. Od tego dnia, od tego pierwszego dnia w pracy do momentu, kiedy zakładałam firmę, każde moje zawodowe działanie zbliżało mnie do realizacji mojego celu. Codziennie się uczyłam. Uczyłam się nie tylko tego, co wykonuję na stanowisku, ale uczyłam się tego, co było przed i tego, co było za. Uczyłam się całych procesów i uczyłam się tego, jak one wpływają na organizację. Uczyłam się, zbierałam doświadczenia, budowałam bazę kontaktów. Taka wieloletnia szkoła rodzenia. Wtedy nie miałam pojęcia, jaki będę mieć biznes. Wiedziałam tylko, że chcę być skutecznym, niezależnym i efektywnym przedsiębiorcą. Gdy sześć lat temu byłam na swojej ostatniej rozmowie rekrutacyjnej do mojej ostatniej etatowej pracy, jedno z pytań, które mi zadano, to było, co pani będzie robić za pięć lat? Za pięć lat to ja będę mieć dobrze prosperującą firmę. Osoba, która mnie rekrutowała, spojrzała na mnie tak spod byka, patrzyła, a ja słyszałam, co myśli.
Tak, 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 będziesz mieć firmę za trzy lata, jasne. No i trzy lata później złożyłam wypowiedzenie. Wtedy moja przełożona nie była już tak zaskoczona. Powiedziałam, że zostały mi dwa lata do tego, żeby moja firma dobrze prosperowała. Trzy lata, które spędziłam w tej organizacji, to było ostatnie doszlifowanie pomysłów, douczenia się kilku rzeczy i ogromna koncentracja na bazie kontaktowej. Mogę śmiało powiedzieć, że mój biznes był zaplanowany od początku do końca. Od początku do końca wiedziałam, że chcę mieć firmę. Każde moje działanie zbliżało mnie do realizacji mojego celu. Narodziny dzieci to zwykle wyczekiwany moment. Ale zdarza się tak, że dla matek sam proces rodzenia wiąże się z ogromnym bólem fizycznym. Dla otoczenia nowe życie to ogromna zmiana. Rodzice często czują się sfrustrowani, bezradni i często zmęczeni. I tak samo było w moim wypadku. W pierwszych miesiącach moje doprecyzowane, poukładane, dopieszczone w każdym calu plany legły w gruzach. Okazało się, że rynek nie czeka na mnie z otwartymi rękoma, a poziom stresu oraz gigantyczny strach, strach przed tym, że od dziś, nieważne ile pracuję, ale ważne kto i ile zapłaci mi za tą pracę, spowodowały, że mój organizm przestał trawić nawet rumianek. Tak, teraz to jest śmieszne, ale wtedy nie było. Na kilka dni wylądowałam w szpitalu z powodu odwodnienia i pierwszy raz w życiu uznałam, że to ja potrzebuję pomocy. Ja. Najpierw przyznałam to przed sobą, a później przed bliskimi osobami. To chyba było jedno z najtrudniejszych rzeczy, które pamiętam. Ogrom determinacji i praca z coachem, roczna praca z coachem spowodowała, że codziennie przez następny rok zmieniałam swoje przekonania. Z tygodnia na tydzień mój coach dawał mi kolejne narzędzia i kazał mi kolejne godziny spędzać w domu nad tym i rozpisywać różne rzeczy, które mam w głowie. Okazało się, że to nie moje doprecyzowane plany były moim wrogiem, tylko moje przekonania. Przekonania, które pojawiły się dopiero w momencie, kiedy stanęłam w rzeczywistej sytuacji. Okazało się, że nie można mieć dziecka na próbę, że nie da się przejść próby generalnej i że nie można porzucić etatu i założyć firmy na niby.
Przez pierwszy rok nie zarobiłam ani złotówki. Włożyłam do swojego biznesu dziesięć tysięcy złotych. Dla jednych to mało, dla innych to dużo. Jednak doskonale pamiętam moment, kiedy pierwszy raz robiłyśmy wraz z moją wspólniczką taki magiczny przelew. Wynagrodzenie za swoją pracę. I nie było to wynagrodzenie rzędu wynagrodzenia z korporacji. Moje pierwsze wynagrodzenie z mojej firmy wynosiło trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Ale wtedy poczułam się naprawdę wolna. Poczułam, że mogę wszystko i poczułam, że nie ma takiej góry, jakie mo-, jakiej nie mogę przenieść. Dzisiaj z ogromną satysfakcją mogę powiedzieć, że mój plan się powiódł, że udało mi się zrealizować wszystko, co chciałam i że nie żałuję żadnego dnia tych przygotowań. Mogę z satysfakcją powiedzieć, że nadal chcę być skutecznym, efektywnym i niezależnym przedsiębiorcą. Moje dziecko było planowane i wyczekiwane. Jednak nie wszystkie dzieci takie są. Czasem jednak ludzie zaliczają wpadki. Michał, z którym pracowałam przez trzy lata w jednej organizacji, on był szefem działu kreatywnego, ja pracowałam w dziale H R. Pewnego dnia postanowił porzucić organizację i założyć własną agencję kreatywną. Był świetnym, doświadczonym, bardzo dobrym grafikiem. Dla mnie to było ogromne zdziwienie. Dla moich współpracowników też, bo ani plany firmy, które pracując w dziale H R raczej znałam, ani plany Michała nie wskazywały na to, żeby miało dojść do rychłego rozstania. Michał powiedział mi wtedy, że on ma dość pracy dla kogoś, on już nie będzie pracował po dziesięć dwanaście godzin i że czas mieć swoje własne dzieci. Michał miał wtedy dość specyficzne priorytety, ponieważ chciał zarabiać więcej, pracować mniej i najlepiej to, żeby pracownicy za niego prowadzili firmę, bo przecież skoro jego pracodawcy tak mogą, to czemu on nie? No i tak Michał zaszedł w ciążę ze swoim biznesem. Nie była to ciąża planowana, o nie, bo pierwsze, co zrobił Michał, to było zatrudnienie własnej asystentki. Jej głównym zadaniem było odbieranie telefonów i maili od klientów. Jak słucham tej historii, to za każdym razem zadaję sobie pytanie, ale których? Konkretnie których? Michał jakoś nie mógł zaakceptować, że skoro tak wzięty, doświadczony i dobry grafik postanowił uczynić świat lepszym i założyć własną agencję kreatywną, to że ludzie sami powinni do niego przychodzić i stać w kolejce. Ale okazało się, że jego niania, jego asystentka absolutnie nie ma co robić, ponieważ klienci nie dzwonią i nie piszą. Nikt nie zauważył, że narodziło się dziecko Michała, ponieważ jest tylko jednym z dwóch tysięcy, które rodzą się codziennie w Polsce.
Michał nie chciał zaakceptować tego, że czeka go jeszcze mnóstwo pracy, żeby mógł dojść do takiego momentu, żeby ktokolwiek wiedział o istnieniu dziecka Michała. Na szczęście w tym czasie do niego zadzwonił Filip. Filip to był jego były pracodawca. Chciał zlecić mu pewne prace, ponieważ, jak się okazało, bez Michała dział kreatywny sobie średnio radził. Michał opowiedział mu wtedy o całej historii, że ma straszne problemy, że on nie wie, o co chodzi, że klienci nie dzwonią, że przecież on jest dobrym grafikiem, że ma ofertę, że ma produkt, ale świat jakoś tego nie zauważa. Filip na całe szczęście dla Michała lubił go i zamiast powiedzieć, to chodź, wracaj do nas do pracy, to nawkładał mu do głowy informacje o tym, jak to jest budować firmę. Filip przez kilka lat zbudował jedną z największych firm doradztwa finansowego w Polsce. W mojej ocenie Michał w tym momencie nie mógł trafić na nikogo lepszego. Filip powiedział mu wtedy, że jego firma, jego dziecko jest dokładnie takim malutkim niemowlakiem, które wychodzi ze szpitala z matką. Trzeba zajmować się nim dwadzieścia cztery godziny na dobę. Często jesteśmy zmęczeni, sfrustrowani, często nie mamy już siły, a pomimo tego nadal to dziecko wymaga naszej opieki. Musimy pracować cały czas i non-stop. Michał po tej rozmowie rozstał się ze swoją asystentką. Sam zaczął pozyskiwać klientów, sam zaczął pracować z biznesem, zaczął budować sieć partnerską, pozyskiwał kolejnych i kolejnych klientów. Dzisiaj Michał ma znaną i lubianą agencję kreatywną w Poznaniu. Realizuje projekty dla naprawdę dużych marek, realizuje bardzo duże projekty, jest cenioną specjalistą swojej branży. Ale dał sobie czas na to, żeby nauczyć się komunikować ze swoim dzieckiem, żeby nauczyć się nim opiekować i żeby zrozumieć, jak ono działa. Zarówno te ciąże planowane, jak i nieplanowane zwykle kończą się rodzicielstwem. Zwykle szczęśliwym. I tak samo jest z biznesami. Jeżeli one są przygotowane i zaplanowane, tak jak w moim przypadku, czy też wynikają z nagłej decyzji, tak jak w przypadku Michała, również mogą skończyć się szczęśliwym rodzicielstwem. Okazuje się, że nieważny jest sposób, ważna jest droga. Droga, którą przebywa każdy rodzic i każdy rodzic przedsiębiorca. Kiedy zapytacie rodziców, czy łatwo jest wychowywać dzieci, to jakie, jaką dostaniecie odpowiedź?
Głośniej, jaką dostaniecie odpowiedź? Że to jest trudne, że się nie da, ale zwykle za tym słowem nie pojawia się drugie słowo, też trzyliterowe, ale. I tutaj rodzice wkładają mnóstwo argumentów, żeby pokazać nam, że ich dzieci są całym światem dla tych rodziców, że to była najlepsza decyzja w ich życiu. Często słuchając rodziców, moje serce robi się miękkie i słodkie jak kubek gorącej czekolady. Często słyszę, a moje dziecko to już siedzi samo w łóżeczku. A moje dziecko to już powiedziało pierwsze słowo. A moje to już samo chodzi do szkoły. A moje dziecko to pierwszy raz wyjeżdża na wakacje bez nas. <laughs> Widzę, że niektórzy się cieszą. <laughs> Nikogo nie będzie w domu. <laughs> Ale w końcu te dzieci się wyprowadzają, stają się samodzielne i tak naprawdę zakładają swoje rodziny. Wyfruwają niczym ptaki z gniazd. Rodzice nie pamiętają już wtedy, ilu nocy nie przespali, ile razy musieli zmieniać plan do góry nogami, ile razy dziecko potrzebowało pomocy w najmniej oczekiwanym momencie. Liczy się tylko to, kim są ich dzieci, gdzie są dzisiaj i jak bardzo są z nich dumni. Dumni też trochę z siebie, bo przecież całkiem nieźle im wyszło to rodzicielstwo. Gdy zapytacie przedsiębiorców, czy łatwo jest prowadzić firmę, zgadnijcie, jaką dostaniecie odpowiedź. Nie, tak. Dostaniecie odpowiedź oczywiście, że nie, ale też za tym słówkiem nie, tak samo jak w przypadku rodziców, pojawia się słówko ale. I tutaj przedsiębiorcy często przekonują, że prowadzenie firmy to jest całe ich życie i że to jest najlepsza decyzja, jaką mogli podjąć. Że nie było nic lepszego. Na początku cieszymy się z każdego nowego klienta. Cieszymy się z tego, że możemy opowiedzieć o własnej firmie w większym gronie. Cieszymy się z tego, że dostajemy zaproszenia na konferencje, na spotkania networkingowe. Później nasi klienci polecają nam kolejnym klientom, zatrudniamy kolejnych i kolejnych pracowników. Aż w końcu nasza firma nas nie potrzebuje. Okazuje się, że radzi sobie całkiem dobrze bez naszej obecności. I to jest ten sam moment, kiedy dorosłe dzieci opuszczają dom rodzinny. Wtedy przedsiębiorcy prawdopodobnie czują się dumni, czują się spełnieni i liczy się tylko to, gdzie jest ich firma dzisiaj, co robi, co oni o niej myślą i co myśli o nich otoczenie.
Jacek Walkiewicz powiedział kiedyś, że w życiu nie brakuje nam cudów, ale brakuje nam zachwytu. Ja chciałabym, żeby każdy z nas dzisiaj, wychodząc stąd, zamiast siedzieć i czekać na cud, bo możemy tak czekać w nieskończoność, to żebyśmy wstali i zaczęli zauważać, podziwiać i zachwycać się cudami, które są na drogach przedsiębiorców i na drogach rodziców każdego dnia. Żeby nasze firmy i nasze dzieci stały się samodzielne, czeka nas długa, wyboista i trudna droga. Droga, która nikogo z nas nie oszczędza. Droga, która w mojej ocenie jest jedną z najpiękniejszych na świecie. Droga, gdzie za każdym zakrętem zobaczycie nowy cud. Droga, na której nigdy nie będziecie się nudzić. Aż wreszcie droga, którą Wam serdecznie polecam. Dziękuję bardzo.